Bardzo dobrze. E, Gra Piotrka z Andim. To zupełnie inna gra niż ta poprzednia. Zaczęło się od Joseki. Kolejne Joseki. Kontr Hasami, poprawny ruch. Wyskok, wyskok, wyskok. W drugą stronę i w dół. I odpowiedź, i do góry, i jeszcze raz. Wygląda jak wszyscy, wszystkie ruchy wyglądają na poprawne. Można na pewno tutaj grać na e, tysiąc sposobów, można grać i tak, i owak, e, i pewnie można też tutaj przycisnąć, no bo trochę może wzmacniamy czarnego, ale czarne są przekoncentrowane ciut, ciutkę. Także można też tak zagrać. Jeżeli tego nie zagramy, to może, może czarne kiedyś zagrają w tym miejscu, ale to można też zostawić na później. W porządku, wyskok, wyskok, yy, dobry ruch. No właśnie, może tu warto przyciskać tę grupę białego, bo przy okazji budujemy sobie ładne mojo, albo też wyskoczyć, yy, więc ja tu troszkę byłbym skłonny jednak przyciskać, no ale też tam jak najbardziej yy, dobry ruch, białe kopnęły. To raczej nie do końca najlepsze, bo wzmacnia czarnego i czarne mogą bez wstydu odpowiedzieć, tworząc piękny kształt tygrysia paszcza z wydętą wargą, który w tym momencie nie jest przekoncentrowany, bo następny kamień czarnego stoi dość daleko. Gdyby stał tak, jak zazwyczaj stoi, czyli tak blisko, no to może niekoniecznie, chociaż też można, a jak dalej, no to jak najbardziej piękne, piękna górna banda się tutaj kroi czarnemu, więc raczej to nie jest polecane. Można, można, nie jest to błąd zbytni. No a właśnie, może, może Andy nie bardzo czuł, co tutaj można zagrać. Może zejść lepiej niż, niż grać Hanę. No ale tak, ja bym na pewno to zagrał. No i pytanie, co czarny? Może by teraz pchnął, a nie tu, bo przed tym ruchem biały się niejako już obronił. Hmm, tam można zagrać. No właśnie, po co wzmacniać te dwa kamienie? One jeszcze mogą być troszkę słabe kiedyś. Ten ruch ma ładną kontynuację zresztą. Także może tu. A jeśli czarne tu, no to może tu i czarne tu. No i jakoś się e, gra toczy. Można też tak. I ja bym na miejscu czarnego odpowiedział. Białe do góry. Można do góry. Mhm. Tu nie rozumiem, czemu, czemu nie zagrać tej tygrysiej paszczy ładnej. Co nam się nie podoba? A, rozumiem. Pewnie się nie podoba ten ruch czarnego, po którym jeśli zagramy od góry, no to czarne dostają czwartą linię. A jeśli przetniemy tak troszkę naiwnie, to, to czarne zagrają Atari, Atari i tu, i tu. I jak my próbujemy skontrować, to kontra na naszą kontrę nam leci na głowę. Także białe muszą zagrać tu, a czarne Chyba tu i białe tu. No, może to dobre dla czarnych. Może to dobre dla czarnych. Albo tam tygrysia paszcza, tak? Tu. Także białe próbują raz jeszcze pchnąć. No i dobra, to ma sens. Raz pchniemy i później zagramy w tym miejscu i będziemy już mogli ciąć. Chociaż czarne też nie będą, nie będą narzekać, poświęcając kamień. Będą poświęcać bez narzekania. Chyba że białe mają tutaj bardziej dalekosiężny plan. No ale nie jestem pewien. Czarne przecięły. No i właśnie, dobrze czy niedobrze? Trudno naprawdę to ocenić, ale myślę, że ani dobrze, ani niedobrze. W sensie wygląda całkiem, całkiem na zwyczajne rozegranie. Może, może A I powie coś mądrzejszego? Na pewno powie <clears throat> bardziej definitywną opinię. Czy F dziewięć nie jest zbyt pasywne? Tutaj było pytanie. Aha. Myślę, że nie. No to jest, to jest ważny ruch. Jeśli tu nie zagramy, to cięcie nam grozi, grozi. Wprawdzie ono nie działa, bo drabinka białego łapie, ale wystarczy zagrać łamacza. Tylko to, o, jeszcze trzeba wydłużyć. No właśnie, wydłużyć i teraz tu. I już białe są szczęśliwe. A jeśli czarne tu, no właśnie, to teraz cięcie zaczyna być problemem. Dużym problemem. Dużym, dużym. Także myślę, że to jest poprawny ruch. Bardzo taki honte. Mhm. Czarne mogłyby wydłużyć, może białe by i zagrały tutaj. Hmm. Albo tak, albo, albo lżej, albo lżej. W grze było inaczej, no i też białe mogą rozważyć Kosumi, bo to ładny kształt, ale wtedy w gotę. I może tu, tak? Znowu jest taka możliwość. Z kolei jak czarne odpowiedzą, no to raczej lepiej Kosumi niż, e, niż Atari. Bo w tej chwili czarne schodzą w sentę. Czarne zeszły w sentę. Bardzo się tym ucieszyły. Białe zabrały oddech. No właśnie, czy czarne powinny grać tak, czy tak? Ja nie jestem pewien. W, w, w ten sposób, jeśli zagramy, no to białe mają mało punktów w narożniku. Nie wiem, z sześć czy, czy jeszcze mniej. Tak, białe będą miały w tym narożniku pod koniec gry punktów w sumie też nie tak dużo. siedem. Hmm.
No właśnie, a tak to biały zabrało oddech czarnemu i z jednej, i z drugiej strony. Więc może źle. Chociaż ten ruch jest sente dla czarnych, także, także nie jest aż tak źle. Może dobrze czarne zagrały, że zeszły po prostu. Choć nie była to moja intuicja, bo tak wygląda, że a, a może kiedyś białe wszystko tu obronią i wtedy to jest duża różnica punktowa. Um, hmm. W porządku, w porządku. Wszystko tutaj jest rozgrywane. Zagięcie ma sens tutaj. Mhm. Ja bym raczej tu grał, chociaż to pewnie nie ma wielkiego znaczenia, ale wygląda trochę bardziej adzigennie to uderzenie. Mhm. Białe teraz wlazły. Nie wiem, czy potrzebnie. Myślę, że nadal tutaj można po prostu popchnąć od góry. Jeśli czarne pchają, no to jest tutaj pewien problem w kształcie czarnych. Nie wiem, czy go tak wykorzystywać, czy może w tej chwili spróbować coś tutaj zachachmęcić najpierw. No a jeśli czarne tak, no to podredukowaliśmy czarnego. No i najważniejsze to jest to, co jest na górze, no bo można zaatakować tego czarnego, wreszcie go ukarać za to, że nie odpowiedział. Czy właśnie jak to zrobić najlepiej? Pewnie, pewnie tu w kluczowy punkt, ale czarne będą od góry grać. No i pytanie, co z tego wyjdzie? Czy poświęcenie i atak pełnoskalowy? Hmm. W sumie tutaj to łączenie nie jest aż tak, aż tak interesujące dla czarnych, ale jest, ale istnieje. No dobrze, także myślę, że nie trzeba, dla zwycięstwa nie potrzeba tutaj od razu włazić. Czarne mogą zejść i bym chyba zszedł na miejscu czarnych. No ale można wejść, ok, w porządku, tylko problem polega na tym, że jeśli my sobie tu stworzymy słabą grupę, no to tu też jest słaba grupa. Może ona ma możliwość łączenia, ale ta możliwość może zaraz zniknąć. I tamta grupa też nie jest taka silna. Jak czarne, powiedzmy, zdążą zagrać tu, my będziemy musieli wyskakiwać, a czarne nam tutaj wjadą, to będzie nam trochę łyso. Czarne od drugiej strony, biały wyskok. No i nie wygląda to zbyt dobrze dla białych, czarne dobrze atakują. Wydawałoby się, że białe to takim ruchem powinny uciekać, a tutaj <laughs> taki autopip, e, dziwny ruch. No ale nie wyszło to tak źle, bo w tym momencie, no właśnie, w tym momencie było tesuji i białe mogły wszystko połączyć. Czarne powinny były zagrać w tym miejscu, no ale białe coś dostają w zamian.
Ale po tym ruchu białe miały te sudzi i je przegapiły. Otóż weszły tu, tylko po co? Tu się nie da przeciąć. Ale jeśli to zagrać w dobrej kolejności, no to tak. Tak, tak i nic nie działa, bo to zła kolejność. Jak widzimy jeden, dwa, trzy, zagrajmy od razu trzy. No to też niekoniecznie jest dobra kolejność. To może zagrajmy od razu pięć, czy tam nie wiem co. Tak, pięć, tak, pięć. Tu i teraz tu. I jak czarne tu, to tu białe żyją i wspaniale, jest dla białych. A jak czarne tu, no to białe tu i się zdo- zdołały połączyć, też dobrze dla białych. Niestety białe to przegapiły. No ale tak czy siak dostały coś na zewnątrz. No i w tym momencie ja bym tu dograł. Chociaż cały atak nie był sukcesem. Czarne troszkę powiększyły swoje terytorium, białe wyszły w gotę, ale zyskały siłę. No tylko, że sente jest dość ważne, no bo tamten ruch nadal tam się świeci. Mi się tak wydaje, że jest to dość ważne. No ale właśnie, białe teraz straciły sentę i nawet tu pozwoliły się przeciąć, znaczy rozdzielić. I teraz czarne tną tam i się zaczęły kłopoty białych. Białe uciekają, czarne gonią. I wprawdzie teraz białe uderzyły w słaby punkt czarnego, ale nawet nie wiem, czy to był, była poprawna decyzja, bo te grupy są dość słabe i zobaczycie, co się później stało. Może trzeba było zagrać tak, tylko czy to wystarczy do zwycięstwa? Tutaj jest, jak mówiliśmy, siedem, no dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, no i może komi. Białe mają troszkę ponad pięćdziesiąt, a czarne mają tak trzydzieści dokładnie, czterdzieści, pięćdziesiąt, no plus punkty, także czarne raczej mają przewagę. Szybko to da się oszacować. Więc dobrze, że białe grają agresywnie, ale no właśnie, czarne też odpowiedziały niegłupio, zyskały siłę i ją za chwilę wykorzystały do rozdzielenia białego. No i właśnie, właśnie. Piotrek jest mordercą, co mówi zresztą jego, jego ksywka, e, która po japońsku znaczy umrzyj. No i tak to właśnie było, że przeciwnik zmarł e, i czarne wygrały. Ciekawa gra, ciekawie się to wszystko potoczyło i rozstrzygnęło. E, myślę, że pora przechodzić do, do następnej partii. Tak, no i teraz już się definitywnie przerzucamy na język angielski.